Zapraszamy, Sandra ma tu zorganizowane, w głowie poukładane fajnie, także coś pomagam, lekka praca, także fajne stoisko, nowe miejsce, idealne tutaj jest ta sala, no. No, pokaż, jak wygląda sala. Pięknie. Jutro to będzie tętnić życiem ludzie, także przychodźcie tutaj, kurczę, kupę serca włożyła w to. Fajne miejsce, polskie centrum, tak, totalnie. Zapraszamy wszystkich serdecznie, przygotowania trwają, cały czas jesteśmy tutaj u Aleksandry. Zapraszamy jutro, ciekawe wykłady, fajni ludzie, jeszcze raz powtarzam, no tak przyglądasz ładnie sala, piękna, pokaż, jak sala wygląda. O, pięknie, pięknie, sala zawsze.
Agata, zobacz, 6 rano, przygotowanie przed festiwalem zdrowia. <clears throat> Nowy Jork, moje śniadanie. Znowu kończę papaję z pestkami, awokado, banany, kurde, super, takie owoce opuncji, rewelacja. No i oczywiście organiczne jajka, ponad wszelką wątpliwość są w Stanach Zjednoczonych organiczne, nieskłamane. <clears throat> Tak, wielu ludzi myśli, że w Nowym Jorku jedzą tylko bullshit, gówno i wszystko przetworzone. Naprawdę to jajko jest zapłodnione ze spermą. Pokazam na filmiku. No oczywiście olej najlepszy, jaki tu był organik z oliwek. I to jest moje kolejne śniadanie i tak praktycznie do wieczora. I jeszcze zupę wieczorem robimy warzywną. Także takie śniadanie zgagi nie ma, nie występuje, doskonale się czuję po amerykańskim jedzeniu. I te owoce oczywiście rewelacyjna papaja. Polecam wszystkim. pH 7 przy wrzodach żołądka, nadżerkach, nie szkodzi, nie podrażnia. Rewelacyjnie. Z pestką zjadamy i jeszcze pasożyty się usuwamy. Pozdrawiam, Agata, zobacz śniadanko i już wyjeżdżamy na targi. Hej.
O, 6 rano, Nowy Jork, Manhattan, zobaczcie. Piękny, droga na targi. Piękne, piękne słoneczko tutaj jak w lipcu taka pogoda.
No, pozdrawiamy z Nowego Jorku, hej, i już jedziemy.
Witam serdecznie, tu jestem naszym Andim. Cieszę się, że mogłem do niego dotrzeć. Te skromne tutaj moje kroki dotarły do niego. No, robimy, nakręcamy, zaraz będzie wykład o 12, zapraszamy nasze stoisko. Sandra ładnie zorganizowała to wszystko, myśmy wczoraj do nocy pracowali, żeby ustawić te krzesła.
O 11 w nocy. Nie?
No, no, także ustawione, no.
Ale wszystko ustawione, Gotowe, także
Cały sprzęt, widziałem, jaki sprzęt profesjonalny przywiózł z domu. Rewelacyjnie, no.
Także
Także pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy, kto jeszcze w Ameryce tutaj jest do nas. Jest piękna pogoda, dojechać. Nasze produkty, tu jest moja książka do nabycia cały czas jest na naszym stoisku tutaj u Aleksandry. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję.
Przechowuję jajka w soli. To jajko było w soli. W soli możecie kupić jajko u mnie po 30 groszy. Polacy, bo tu nie będę woził do Ameryki, wsadzają sobie do soli, nie trzeba lodówki, układają sobie do soli jajka, warce, bekon, boczek, tak jak kiedyś nasi dziadkowie, trzymią to w beczce. I nie potrzeba po prostu żadnej lodówki. Wrócę jeszcze do temat soli, jak to zabezpieczyć. Moje jajka, jak tu ludzie smażą, z całej Polski przyjeżdżają, mówią, smażą to jajko, i mówią, Grzegorz, nie wiemy, co się roznosi taki ten dźwięk po całemu. Tak wygląda jajko. Przywiozłem, niepoczaskane, nie? To jajko było miesiąc soli, to jest od młodej pierwszej kury. I smażą to jajko, mówią, Grzegorz, słyszę takie ty, dy, dy, dy. Ja mówię, nie bójcie się, to jest piąta symfonia Beethovena, bo cały czas muzykę słuchają. Te kury mają non stop. Był u mnie Janusz Zagórski, oglądał to, śmieją się ludzie, ale tak jest po prostu, nie? Te jajka są tak hodowane. Jestem po prostu pasjonatem, wariatem. No nie ma na świecie człowieka, który do jajka daje, tutaj daje kozie mleko, daje groszek gotowany, daje program omega-3 soję, a więc omega-3 jest takim idealnym, nie można przekroczyć tego siemienia lnianego, bo to jest właśnie takie jajko. I chcę wam dać spróbować takie jajko, było w soli, jest obmyte, miesiąc cały w soli. Pokażę wam właśnie, dlaczego ta sól, potem zaraz kolejny punkt, dlaczego w tej soli możecie również w Ameryce nie stosować żadnej lodówki i nic więcej. To są taki preparing, jak kiedyś robili. I w Polsce cała Europa teraz przechodzi, śmiejemy się, że onuce, że Rosjanie, a my tak będziemy musieli żyć, no bo wiele firm bankrutuje. Myślę, że jajko będzie w Polsce kosztować też już 5 zł nawet, czy 3 zł, jeśli wszyscy dostaną te nowe rachunki za prąd.
Octu nie pije się samego. Jak ktoś ma żerki wrzody, nie pije octu. Po pierwsze, ocet pije się przed każdym posiłkiem 15 minut. Jedna łyżka na pół szklanki. Mój ocet ma kwasowość 7, a więc bardzo wydajny jest. W Stanach jest 5, widziałem, na każdej półce jest 5. A to widziałem ten biały ocet, jest to ocet przemysłowy. Czy byłem u Chińczyka wczoraj, jest to ocet z ryżu, nie? Również to robiony jest, najpierw było wino z ryżu, beztlenowo, a więc wszystkie te octy robicie wino jabłkowe beztlenowo proces, a więc tak ja to robię. Jeśli wy w domu robicie ocet, to robicie sobie tam jabłko, sok jabłkowy, dajecie łyżkę tam cukru, wodę, wy robicie dwa procesy równolegle, a więc bakterie te, które beztlenowe, zamieniają cukier na alkohol, a te octowe już tylko czekają i zamieniają alkohol na ocet. Tak wy mi się robicie w domu. A ja robię osobno. Ja robię ocet najpierw fermentację cichą, bez dostępu tlenu, a więc nie odkrywam żadnego tego kotła, daję po prostu rurkę, czy możecie taki prosty sposób dać, jak tu chcę powiedzieć Tomkowi, na warstwę oleju nalać, tak możecie to w domu zrobić. Nikomu nie zdradzałem, teraz wam to właśnie powiem. Tajemnicy, olej zabezpieczy, że nie dostaje się powietrze do środka, bo pływa na górze
Gaz i dwutlenek węgla wychodzi i robi się w ten sposób doskonałe wino. Po 3 miesiącach, gdzie do dzisiaj naukowcy nie potrafi zbadać, ile procesów psychofizycznych, fizycznych i chemicznych przechodzi w tym procesie w ciemnościach, 3 miesiące, gdzie kwasy organiczne, każde to jabłko ma kwasy organiczne, winowy, cytrynowy, bursztynowy, który jest odpowiedzialny za właśnie odmładzanie komórek i te kwasy ostre, które wypalają nam wrzody, wypalają błonę śluzową, tak jak te surowo na odżywianie, również przy moich wrzodowcach nie pasuje, bo sok surowy selera wypali mi dziury. No ktoś to, dorosła osoba starsza nie będzie na soku, jak ma tendencję do wrzodów i nadżerek. I te właśnie podczas trzeciej fermentacji kwasy, te organiczne, zamieniają się na kwasy mlekowe. I dopiero winiarz takie dobre wina na całym świecie się robi od Jezusa, próbuje to wino i kiedy przerwać. Mówi, teraz czuję, że już nie ma tych kwasów ostrych, nie podrażnia to żołądka, przerywa cichą fermentację, bakterie wszystkie na dół spadają martwe i po prostu wtedy daje dostęp tlenu i robimy z tego ocet. Kolejny rok czasu. Nie da się zrobić octu takiego, jak ja robię z samego soku. Jeśli ktoś zrobi, powiedziałem na Facebooku kiedyś, że daje $1 000 000, jak ktoś zrobi za 2 tygodnie. Nie jest to niemożliwe. Po prostu z wody zrobi to tak jak w domu, ja rozumiem, dlaczego ludzie robią, bo z wody jest to szybciej do zrobienia. 3 miesiące, 2 miesiące. Bo po prostu 14 godzin światła w ciągu dnia, żeby miała długi dzień, tak ją oszukujemy.
Kura może mieć tylko 14 wino.
Kura nie niesie jak dla naszego szczęścia, żeby nas udobruchać, tylko niesie, żeby założyć rodzinę. My ją trochę tak oszukujemy przez lata, podbieramy jej te jajko, ona ciągle myśli, że założy tą rodzinę, a my jej zjadamy tą rodzinę. <laughs> No tak to wygląda, no. Ale przecież kura nie niesie nam, żeby się cieszyć, że my sobie jajko zjemy, tylko my jej robimy dłuższy dzień, 14 dni, bo normalnie w przyrodzie kura niesie, gęś niesie od lutego do czerwca. W czerwcu przestaje jeść, bo wie, że nie wychowa młodych. Gęś jest czystą wegetarianką. Jajko od gęsi, sam Zięba kiedyś mi powiedział, jajko od gęsi ma aż taką ogromną zawartość witaminy K2. Również tu jest witamina K2 w żółtkach, bo kura jest na wybiegu. Kura na fermie, patrzcie, ja robię, tu mogę opowiadać wam cały dzień o kura. Kura z fermy, ja biorę taką 2 złote kosztuje kura. Taka amerykańska ferma, miała 2 lata kury, ona już nie niesie, bo spadła jej nośność poniżej 70. Oni ją w Polsce jest 2 złote ją biorę. Za 2 złote to biorę kurę. Ta kura nigdy nie widziała światła, jest na fermie. Ja ją puszczam na dwór, na trawę. Ona pierwsze co idzie, to pokazałem na wielu filmikach. Jest trawy 1000 dziur. Co idzie kura? Nie ma wykładów Jurka, Zięby, innych wykresów, profesorów, Harvardów. I kura podświadomie ma instynkt, idzie dziubać przytulię czepną, bo przytulia czepna oczyszcza limfę, a ona to Grzegorz mówi, no to przypadek był. To nie jest przypadek. Wielokrotnie porobiłem to badanie. Kura idzie je przytulię czepną. Gdzie idzie następnie kura? Ma kości, patrz. Kurę z fermy bierzecie, te kości możesz ugotować, to jej mięso zjesz, bo są tak miękkie, nasady rozlatują się. A kura z wybiegu nie zjesz siekierą, nie rozrąbiesz. Taka kura idzie z wybiegu za 2 złote ją kupiłeś. Ona gdzie leci pierwsze? Idzie do gnoju, grzebie w gnoju, bo w gnoju jest K2 przy miodzie pitnym.
Co my robimy? 2. K2.
Robimy najpierw wcześniej 2 dni miatkę drożdżową, Z róży się robi rogoży, czy tam z innym, bo one mają te, dajemy, karmimy ją miodem, rozmnażamy ją taka, która żyje i burzy, wyciskamy ten sok z owoców, czysty, bez użycia żadnej wody, a więc mogą być różne owoce, jabłko, gruszka, czy inne, czy winogrona. Dajemy tego soku, wlewamy w ciągu już 15 minut do tego te drożdże, któreśmy zrobili 2 dni wcześniej i po prostu, jeśli nie mamy żadnych rurek, nie mamy kosztów, nalewamy na ten olej. Ta warstwa oleju zabezpieczy i to jest ta cicha fermentacja. Robi się to obojętny spożywczy, który by nie zatruł. Obojętnie jaki olej, który wyjecie organicznie jakiś olej. Butelka oleju i to jest wystarczy, to jest cały koszt. I wlewacie i po 3 miesiącach on, gaz ucieka. Dajecie pokrywkę na górę, żeby nie wyszły jakieś muszki, muchy. Trzeba to przykryć pokrywką, ale gaz musi uciekać. I po prostu są zachowane antyoksydanty. Najlepszej jakości produkt. Nie trzeba go liofilizować. Wy każdy w domu, na pewno z was tutaj będzie tylko tam 1%, którzy, bo to, dlaczego tego firmy nie robią? Dlaczego? Bo to jest pracochłonne. Tego nie zrobi maszyna. To tak jak za Jezusa się robiło. I dlatego was chcę w Ameryce nauczyć robić te miody pitne, bo macie wtedy najwyższej jakości produkt przyswajalny przez organizm od milionów lat.
Konkurs nagród, rozlosowanie nagród. Nowy Jork, Clark. Także Festiwal Zdrowia, tak się tu bawimy.
933 833. Piękny numerek.
Sobota minęła już, także rewelacja.
933 833.
Zapraszamy jutro na mój wykład o octach, dalsza część i ekologicznych produktach.
933 833.
O. Najbardziej uśmiechnięta dziewczyna na tych targach. Tak się bawimy, ludzie. Tak odpoczywamy. Piękne produkty, fajni ludzie świadomi.
O, idzie, idzie tutaj.
Odbierają nagrody, rewelacja. No, zapraszamy. O, i nagrody odbierają szczęśliwcy.
Forever Living to tutaj ten pan w czerwonej koszulce. Zapraszam.
Pozdrawiamy i zapraszamy kolejnych gości.
Ja to trochę zaraz przykryję zwolnię.
O, żółteczka się już trochę też ścinają się białka. Pokażemy właśnie przyprawy. A to jest jako osobna jajecznica, tak? Tak?
Tak, to będzie osobno.
Bez jajek.
Bez. Jajka sobie oddzielnie. No.
Oddzielnie, no. O, taką jajecznicę. Ludzie, śniadanie, jajecznica według Andy'ego. To może obiegnąć cały świat. Jak Andy robi jajecznicę, no zobaczcie to. A to jest bez jajek. Pokaż, dźwignij jeszcze raz, jak to wygląda.
Nie no, to jest normalna warzywka.
Warzywka, cebula i grzybeczki, no.
Tak, ale na to zaraz posypię ser.
Aha.
On się tak zasklepi.
No to dawaj, dawaj, będziemy mieć przepis cały, no super. Jak Andy robi śniadanko. No, czuję się tu jak u niego, jak w domu, to tak fajnie zrobione, no. Przy stole siedzimy, bułki te bajgel, tak?
Tak, posypiemy.
Pokażemy dalej.
Oczywiście wszystko w drewnianych.
Ta. Drewniany fajnie robi, także elegancko.
I takie warzywka zjemy dzisiaj zupełnie inaczej. Śniadanie moje polegało na ryżu, na komosie ryżowej z żółtkami surowymi. Ty u Andy'ego zrobimy inne śniadanie. O. Oczywiście Andy sobie tam je dietę keto, ja mam akurat wegetariańską i takie śniadanie mi będzie pasować. Co to jest ser, tak?
Ser, on się zasklepi i będzie fajnie tak trzymało.
Suchy, fajny, no, serek. Także no świat jest piękny, Andy. Jeszcze wczoraj byłem u moich kur w kurniku, dzisiaj jestem u ciebie, no coś fantastycznego, no. Wczoraj na filmie żeśmy fajne zrobili i dzisiaj mamy połączenie z naszym rolnikiem, pieczenie chleba, także też będzie, tak, za chwilę będzie, oglądajcie to, już Agata to puści i już za 2 godziny czy za 3 będzie już taki filmik.
Chwilę.
I pokażę na stole, jak to wygląda gotowe, no hej.
Widzisz, ja czekam, żeby jajka się ścięły, ale żeby żółtka się nie ścięły za dużo.
Tak, ścięły się. Tak, naturalnie, żeby było. I wtedy białko ścięte, a wizyna wtedy nie szkodzi. Ludzie pytają, co ja z białkiem robię. Również tak samo robię w domu jajka. Większość robię surowe, ale to żółteczko jest wtedy pełne wartości, pełne witamin. Wszystkie witaminy z grupy B nadal są zachowane.
Tak, żeby chyba 93 stopnie nie przekroczyła temperatura też.
Tak. No, to żółtko ma ochronę, tak przyroda go chroni, że ono się nie zetnie i tam ma te wartości wszystkie.
No i
No i tu już dochodzi właśnie to z serem, nie? Zobaczcie, jakie jedzenie.
przerzucimy na talerz i każdy
No jestem podekscytowany, mój głos to jestem w śniadaniu Andy'ego, to mało kto może tu przeżyć, nie? Pewnie nie, miliony kobiet będzie mi zazdrościć, że tu nie jest z tobą na śniadaniu.
nie przestać.
<laughs> No ja widziałem SMS, jak piszą, kochamy Andy'ego. Ten z Bułgarii, mój kolega. Pozdrawiamy cię tam, kolego z Bułgarii, nie?
Właśnie, właśnie.
Arek z Bułgarii, no. Pokazał, oglądał, także pozdrawiamy tą wioskę całą Anastazję Bułgarii, pozdrawiamy. I zasiadamy do Ameryka też.
Nie, też śniadanie.
Ja powiem ci, czy dobre już jajka. Zobaczcie, witamy wszystkich, kto by nie wiedział o śniadaniu Andy'ego, rewelacja tego, którego dziewczyny piszecie, że kochacie. Ponad 100 SMS-ów dostałem, kochamy Andy'ego. Ja go też kocham, no takiej kuchni jeszcze nie byłem, tak ciepłego gościa jeszcze nie widziałem. No tak mnie przyjął fajnie. Jest inny jak ja, nie ma takiego głosu raz dynamicznego, raz spokojnego, tylko cały czas jednym tonem spokojnie można się w nim zakochać. Także no popatrzcie, jak jajka robi. O, to są jajka bio, oczywiście amerykańskie.
Tak, tak, tak.
No i wygląda fajnie, żółtko jest nieoddzielane od białka. Są i zapłodnione, bo widzę, mają spermę i to ta elipsa się trzymie cały czas. Zobaczcie, jajecznicę w wykonaniu Andy'ego.
To znaczy, że kupuję dobre jajka.
Jajka, tak jest. I zobaczcie, jakie tu zrobił mieszankę teraz dla mnie, nie?
Nie no, to będzie warzywka.
O, to są cebula, grzyby, marchewka, warzywka. No zaraz taką jajecznicę Andy'ego.
No i dostaniesz kapsaicynę, jak będziesz chciał.
O, kapsaicynę ma.
Cayenne.
Cayenne, no pieprz cayenne, no super. No rewelacyjnie, no. Jeszcze w życiu nie robiłem jajecznicy u Andy'ego. Pszczoła, ja mam 50 uli, kto ma boreliozę, ja również dawałem sobie apiterapię, 5 pszczółek, 7 pszczółek. Oczywiście kto nie jest uczulony, kapitalnie pomaga podnieść odporność całego organizmu. To jest taki sam skład jak jadrzmi, tylko o 100 razy mniejszy. Pszczoły jak ugryzie 60, jest to już zagrożenie dla życia, nawet dla normalnego człowieka. Ja pokazuję, jak pszczoły na mnie siedzą, ponad milion pszczół jem śniadanie i no nie ugryzie mnie tam czasem jedna, dwie, jak ją przypadkowo nacisnę.
Tak samo wracając do pasożytów, jak robicie głodówki oczyszczające, to jest bardzo ważne, żeby przy głodówce wybić wszystkie pasożyty, przywry, glistę ludzką, no bo jak wy nie jecie, ona tam zostaje, ona wam zrobi dziury w jelicie, je wszystko, co ma, bo ona nie ma co jeść, a ona jest cały czas głodna. I potem są te skurcze, ludzie wymiotują źle, ona robi odchody i się źle czujecie. Najpierw trzeba się odrobaczyć przed głodówką, wtedy jest głodówka.
Maciej, a propos tego, co Grzegorz mówisz, że osoby, które pracowały wśród zwierząt i często obcowały w tych zagrodach i oborach, mniej chorowały na astmę, dlatego że ten amoniak, który się po prostu wydobywa, wzmacnia płuca, a być może, że pasożyty przepędza.
Tak.
No, jeden Pan Bóg wie, w każdym razie jest to udokumentowane działanie, bo kiedyś to opowiadałem tutaj w miejscowej tutaj właśnie rolniczki, no i ona mi to właśnie potwierdziła, mówi, a to dlatego, no mówi, mój tato, nasz tato mówi, odkąd przestał chodzić do krów, to coraz słabszy. No i tak to właśnie wygląda, że wszystko nam śmierdzi, wszystko nam, kogut nam pieje, gdzieś tam kombajn, prawda, między blokami jedzie, bo jakiś rolnik nie dał, prawda, wyprzedać deweloperom ziemi. No i są takie paradoksy.
Także liczymy się z tym.
Także bądźmy jak gdyby zabezpieczeni. Polecam jeszcze raz. Wszystkie produkty pszczele, które są, czy to propolis, który jest wirusów, grzybobójczy i bakteriobójczy, i na przykład tą pierzgę, która ma wszystkie właściwości do podtrzymania funkcji życiowych, a wystarczy zjadać po łyżeczce 3 razy dziennie, popić dobrą wodą. Możemy sobie zrobić jakiś, prawda, pyłek pszczeli z miodem, możemy sobie dodawać to do różnych napoi.
Wchodząc jakby <clears throat> w historie związane ze skórą, chcę powiedzieć o tym, że pewnie Państwo wszyscy wiecie, że skóra składa się z kilku warstw, 7, ale tak naprawdę najbardziej istotną warstwą, która ma ogromny wpływ na nasze zdrowie, na funkcjonowanie naszego organizmu, ma tkanka łączna. Tkanka łączna jest nazywana tak naprawdę tkanką młodości, ponieważ ona tak naprawdę odpowiada za trzymanie wszystkich organów w naszym ciele, za odnawianie i odradzanie się naszego naskórka, o odbudowywanie bardzo głębokich ran, które czasami miewamy. Więc ta tkanka jest bardzo ważną. I żeby ta tkanka funkcjonowała i żeby nasze ciało funkcjonowało i żeby było zdrowe, silne, trzeba bardzo o to dbać, ponieważ zachodzi w naszym organizmie mnóstwo bardzo ciekawych, interesujących jakby procesów, które w dużej mierze zależą od tej tkanki łącznej. To się oczywiście wiąże z odpowiednim odżywianiem, z odpowiednim dostarczaniem odpowiednich produktów naszemu organizmowi po to, żebyśmy mogli funkcjonować.
Bardzo często dotyczy to naczyń szyjnych. Często zgłaszają się do centrum naszego osoby, które naczynia szyjne mają już tak zawężone, że tracą przytomność, że są omdlenia, nie mówiąc już o zmianach w percepcji. I to jest stan, przy którym lekarze nie chcą już operować pacjenta, bo boją się, że pacjent umrze na stole. I co wtedy robi nasza Hildegardowa doktor? Każe zażywać dyptam. 3 razy po 1/3 łyżeczki dziennie. To jest taka kuracja dla człowieka, który już jest zagrożony, którego aorty, tętnice są już zawalone od środka tymi złogami cholesterolowymi, które miażdżyca już wysoko, daleko posunięta. Dyptam powoli, skutecznie rozpuszcza i oczyszcza nasze naczynia krwionośne od środka i sprawia, że naczynia naszego mózgu są sprawne. To jest dzisiaj coś ogromnie ważnego, ale trzeba zacząć używać ten dyptam już. Nie czekać, aż nam się zacznie coś mieszać w głowie albo zapomnimy, jak się nazywa nasz sąsiad, tylko używać już teraz. Dyptam to jest roślina, o której Hildegarda mówi, że jest takim kretem w naczyniach.
Drodzy Państwo, bez wchodzenia w filozofię, jeżeli przyjrzymy się historii człowieka na Ziemi, nie ma to znaczenia, czy stworzył go Pan Bóg, czy stworzyła go wyższa cywilizacja, czy było to dzieło przypadku, czy wylaz z jakiejś kałuży. W każdym bądź razie ludzki organizm, który zaczął przybierać formę Homo sapiens miliony lat temu, musiał dostosować się do warunków, jakie na tej naszej Ziemi panują, tak? Czyli ponieważ ludzki organizm to jest po prostu chodzący na dwóch łapach reaktor chemiczny, w którym non-stop dzieją się miliardy reakcji chemicznych i to, że ja do Państwa mówię, i to, że Państwo mnie słuchają, i to, że ja mrugnę teraz okiem, tak? To wszystko jest efekt reakcji chemicznych. To, że Państwa organizm regeneruje się, to jest efekt reakcji chemicznych. To, że, drodzy Państwo, Wasz układ immunologiczny niszczy patogeny, to jest efekt reakcji chemicznych. Jeżeli to, że oddychamy, to jest efekt reakcji chemicznych, prawda? I to, że wytwarzamy energię, to również jest przede wszystkim efekt reakcji chemicznych. No i każdy, kto pamięta podstawowe zajęcia z chemii, doskonale wie, że żeby powstała jakakolwiek reakcja chemiczna, potrzebne są surowce. Jeżeli mamy mieć reakcję na poziomie A plus B równa się C, no to nie trzeba być specjalnie bystrym i posiadać wiedzę Einsteina, żeby wiedzieć, że jeżeli w naszym organizmie nie posiadamy składnika A, no to mimo posiadania B nigdy nie powstanie C, a jak nie powstanie C, to nie powstanie następna reakcja chemiczna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego właśnie nasz organizm żyjący sobie na Ziemi nauczył się czerpać z tego, co dookoła niego się znajduje. Prawda? No więc oczywiście pierwszą rzeczą, która jest niezbędna do życia, to jest powietrze. Jeżeli tej mieszaniny tlenu z azotem, dwutlenkiem węgla i innymi gazami nie wciągniemy, prawda, przez dłużej niż kilka minut, no to nie licząc poławiaczy pereł, większość z nas przeniesie się do lepszego ze światów i tak naprawdę zakończy swoje życie na Ziemi.
Jeżeli drugą rzeczą było dostosowanie się do cyklu nocy i dnia, i jeżeli wiemy dobrze, nie pośpimy, prawda, przez jakiś czas, to jest kolejnym etapem na dłuższe rozmawianie, zdrowy sen, prawda, jeżeli nie pośpimy sobie przez dłużej niż powiedzmy 3 czy 4 dni, nasz organizm zaczyna się czuć fatalnie, bo właśnie między innymi czynności regeneracyjne mózgu, o których mówiłem, nie zaszły, tak? No i kolejna rzecz, która jest niezwykle ważna, nasz organizm dostosował się do tego, że jedząc to, co napotka, musi przede wszystkim dostarczyć do siebie te właśnie witaminki, aminokwasy czy te minerały, które są nam niezbędne do życia i do prawidłowego funkcjonowania. Drodzy Państwo, no i teraz popatrzmy sobie, jak to wyglądało. Jeżeli przyjrzymy się temu, jak funkcjonował człowiek przez miliony lat, to zobaczymy, że on tak naprawdę świadomie lub nieświadomie kilka razy dokonał własnej modyfikacji, zupełnie o tym nie wiedząc. Pierwszą modyfikacją, której dokonał, i to było wtedy, kiedy zaczęły się w naszym organizmie, znaczy w naszych czaszkach pojawiać kły, to była taka sytuacja, kiedy nasz organizm nauczył się jeść tłuszcze zwierzęce, prawda? Kiedy nasz organizm nauczył się jeść tłuszcze zwierzęce i zaczął je sobie jeść, prawdopodobnie było to jedzenie szpiku kostnego padliny, ale to już są tylko hipotezy dzisiejszych naukowców. Wtedy okazało się, że te właśnie tłuszcze powodowały świetny rozwój mózgu i mózg, który był malutki u człowieka, nagle zaczął się tworzyć świetnym narzędziem, ponieważ dodajmy, że mózg nie służy nikomu z nas do myślenia, mózg jest narzędziem przetrwania, ale ten mózg wyewoluował do poziomu obecnego Homo sapiens, no i nasz szanowny obecny Homo sapiens zaczął tego mózgu i przeciwstawnego kciuka wykorzystywać jako narzędzia, no i dzięki temu wybił sobie równo całą konkurencję, bo należy wiedzieć, że tych gatunków człowieka było kilka minimum żyjących równolegle, no i został jedynym władcą, panem życia i śmierci na ziemi, co dzisiaj to do dnia dzisiejszego tak to wygląda.
Dzisiaj nie wchłaniamy z łatwością. Niestety nasza możliwość wchłaniania mikroelementów, raz, że żyjemy w świecie cywilizacyjnym, gdzie gleby są wyjałowione, gdzie jedzenie nie jest tak bardzo odżywcze. Dwa, że z wiekiem tracimy taką możliwość przyswajania mikroelementów, więc bardzo ciężko z wiekiem nam się te mikroelementy przyswajają. Tak naprawdę od 40 roku życia to jest 40%. Kiedy mamy 70 lat, to my z jedzenia uzyskamy może 10%. Jeżeli chcemy postawić na to, żeby dostarczyć sobie dobrych wartościowych mikroelementów, to właśnie możemy się w taki inteligentny sposób wspierać. Mikroelementy będą o wiele lepiej wchłanialne w postaci, kiedy oddzielimy w warzywie, czy warzywie, bo w owocu akurat nie, błonnik.
Kiedy my go zmiksujemy albo zrobimy sok, bo wtedy dostarczamy sobie mikroelementów, wody strukturalnej i oddzielnie błonnika, bo my nie jesteśmy krową, która ma 4 żołądki i mieli jedno źdźbło przez 20 minut. Nie mamy takiej pracy enzymatycznej, więc my nie wydostaniemy z tego warzywa, z takiej marchewki na przykład, czy z takiego jarmużu przez samo zjedzenie takiej biodyspozycji wchłanialności do naszego organizmu. A jeśli chcemy, żeby ten jarmuż czy marchewka nam się dobrze wchłoniła, bardzo szybko i całościowo wszystkie mikroelementy, które w niej były, w tym momencie właśnie oddzielamy błonnik od tego, co jest cieczą. Dlatego tutaj te sokoterapie tak bardzo dobrze funkcjonują. Ja osobiście stawiam na coś, co jest wysoce regeneracyjnie, bardzo dobrze wchłanialne. To jest robienie sobie na przykład w południe dzikich szejków. Robię sobie szejki, idę na łąkę albo czy do mojego ogródka i zrywam sobie to, co nazywamy dzikimi roślinami, co popularnie jest nazywane chwastami, a tak naprawdę to są bardzo, bardzo mocne, zdrowe rośliny. To jest pierwotne jedzenie. Słuchajcie, myśmy się kiedyś żywili dzikimi roślinami, a dzisiaj je tępimy jako chwasty.
Jak możemy skorzystać z technologii wszechobecnej, tak żeby obejść system, zapewnić dla siebie pokarm i pożywienie, które może być w pewnym momencie zagrożone, a jednocześnie wesprzeć rolnictwo polskie, które w tej chwili też jest zagrożone, więc możemy ominąć lobbystów, a wspierać sobie się bezpośrednio. I mamy na to taki pewien pomysł.
Tak, i muszę wam powiedzieć, że to jest pewien rodzaj bypassów. Ja jestem po bypassach, wiem, co to znaczy. Słuchajcie, i naprawdę da się to zrobić, i da się z tym żyć. I to jak? Jakość życia się poprawia, więc robimy takie bypassy specjalnie po to, ażeby ominąć system.
Jak ktoś idzie na operację jakąś, prawda? I wychodząc z operacji, z sali operacyjnej, i to nie ma znaczenia, czy mu transplant serca robiono, czy wycinano mu wrzód na tyłku. Nie ma znaczenia. Ta osoba wychodzi z zerowym poziomem witaminy C w organizmie. Dlatego nie można powiedzieć, ile, dla kogo, w jakim czasie tej witaminy C trzeba. Jedno można powiedzieć. Trzeba brać codziennie. Powinno się.
Witam serdecznie wszystkich. Jestem tutaj po festiwalu już, niedziela, piękne popołudnie. Mamy 6. godzinę, słońce świeci jak u nas w lipcu, ciepło, także można praktycznie chodzić z krótkim rękawkiem. Jestem zadowolony, bo przybyło coraz więcej ludzi na tych festiwalach. Ogromna ilość ludzi poszły nasze produkty, wszystkie jestem zadowolony, ludzie ze mną rozmawiali, robili sobie zdjęcia, jak zwykle kobiety fajne, no. Kapitalna atmosfera, pozwolono mi zrobić 2 godziny wreszcie wykład, mogłem spokojnie się wypowiedzieć. Mimo to jeszcze mówią, że za szybko mówiłem, a jak mi ktoś tam daje pół godzinki, no to mówię tak szybko, że ludzie nie rozumieją tego, co ja mówię. Także teraz powoli powiedziałem, myślę, że w miarę wszystko, co chciałem powiedzieć, moje praktyczne wskazówki z gospodarstwa rolnego, z moich produktów. No i chciałem Amerykę zarazić właśnie tym miodem pitnym. Mamy tu wielu takich ludzi się zainteresowało, możliwe coś z tego wyjdzie. No zasiałem ziarno, zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Miody pitne chciałbym, żeby były w Ameryce, tutaj najwyższej jakości takie pokazałem rzeczy. Cieszę się, że zaprosiła mnie Aleksandra, z takimi fajnymi ludźmi mogłem być.
I myślę, że znowu kiedyś się tutaj uda przyjechać jeszcze z Siergiejem Czarnym. Także naprawdę fajne wykłady. I zapraszam oczywiście tych wszystkich ludzi na Kubę, którzy chcą jechać od 18 stycznia. Mam nadzieję, że nam to się uda, że nadal będzie to bez paszportu covidowego. Super. Także jedziemy, Siergiej Czarny z nami będzie. Oglądajcie na kanale filmiki www.głodówka.com. Tam są wszystkie uwagi i szczegóły do tego rzeczy. No ja już kończę mój pobyt. Naprawdę jeden chyba z bardziej udanych moich tutaj pobytów, które byłem na tym festiwalu. Dziękuję serdecznie. No i chcę jeszcze powiedzieć, jutro się wybieramy znowu jak w stroju Amisza, jak zwykle. Kocham tych Amiszów. Jedziemy jutro do Amiszów, pokażemy znowu ich farmę, pokazałem nasze jajka. Także jedziemy z ludźmi zwiedzać Amiszów, no byłoby trudno, żeby nie odwiedził mojego Gidona. Pokażemy zdjęcia Amiszki naszej polskiej, na jej Agaty, która porobiła jak zbiera jajka. Pozdrawiam wszystkich tam i cieszę się, że mogłem tu, Sandro, być z tobą i że zaprosiłaś mnie tu na takie wystawy. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.